Skopiowali kościół ze Sztokholmu i postawili go na Śląsku. I dobrze, że to zrobili, bo jest naprawdę obłędny. Wnętrze kościoła jest bardzo bogato zdobione, a osiemnastowieczne freski i malowidła przetrwały do dziś. Jest tu jeszcze jeden nietypowy dla większości kościołów element.
Trzy piętra empor pozwalają pomieścić nawet cztery tysiące siedzących wiernych.
Jest to nietypowe, bo to kościół katolicki. Wcześniej przez ponad dwieście lat był to luterański tak zwany Kościół Łaski.
Łaski, bo zbudowano go za łaskawym pozwoleniem cesarza Józefa pierwszego Habsburga.
Oczywiście ta łaska miała swoją cenę, ale lepiej odłożyć to na bok i zachwycić się choćby tą amboną, która powstała z jednego bloku piaskowca. Podobne kościoły łaski znajdziecie w pięciu innych miejscowościach w Polsce, ale ten jest największy i chyba najbardziej widowiskowy. Równać się może jedynie ze swoim odpowiednikiem w Szwecji, czyli z kościołem Świętej Katarzyny w Sztokholmie. Kościół jest otoczony parkiem, na którym odnajdziecie dziewiętnaście wspaniałych barokowych kaplic grobowych. Miejsce, o którym mowa, to Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego w Jeleniej Górze. A więcej ciekawych miejsc w programie W Polskę na Weekend. Oglądajcie nas, obserwujcie i do zobaczenia.